Cześć, witaj w podcaście Sztuka Pełnego Życia. Miejscu, gdzie uczymy się, jak żyć lepiej, mądrzej i bardziej świadomie. Ja jestem Miłosz Jacek i dziś porozmawiamy o tym, jak pracować mniej, ale osiągać więcej. Teraz zastanówmy się, bo zadaj sobie pytanie, czy masz czasem wrażenie, że pracujesz coraz więcej, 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 ale efekty wcale nie są lepsze, nie ma ich więcej? Masz tak? No, no, może masz listę zadań, którą ciągle odhaczasz, ale na koniec dnia czujesz, nie zrobiłem nic ważnego. No, muszę cię pocieszyć. Jeśli, ta, jeśli tak masz, no to nie jesteś sam. Wielu ludzi wpada w pułapkę myślenia, że im więcej pracy, tym lepsze wyniki. Ale prawda jest inna. Produktywność to nie ciężka praca, ale mądra praca. Z tego więc powodu w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak pracować mniej, ale tak, by osiągać więcej. Dowiesz się, jak wykorzystać zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia, by skupić się na tym, co naprawdę daje efekty, jak eliminować niepotrzebne zadania, jak, jakie konkretne strategie pozwolą Ci osiągnąć więcej w krótszym czasie. Jeśli, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego podcastu, jest to najwyższy czas, by to zrobić. Dzięki temu nie przegapisz żadnej, żadnych kolejnych inspirujących treści. Jest? No to zaczynamy. Jeśli chcesz osiągać więcej, pracując mniej, musisz zrozumieć jedno. Nie wszystkie zadania są sobie równe. Niektóre działania dają ogromne efekty, a inne są tylko stratą czasu. No i tutaj wkracza nam zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia, znana też jako zasada Pareto. Czemu? Bo pan Pareto to pomysłodawca tej zasady. Ta zasada mówi, że osiemdziesiąt procent efektów pochodzi z dwudziestu procent zadań. Ale co to oznacza w praktyce? No na przykład w biznesie dwadzieścia procent Twoich klientów może generować osiemdziesiąt procent Twoich przychodów. Więc zamiast skupiać się na wszystkich, może lepiej poświęcić więcej uwagi tym, którzy przynoszą rzeczywiście, że te, który, którym, tym, który, tym, którzy przynoszą największe efekty. W nauce wyobraź sobie, że jesteś takim sobie studentem i musisz się nauczyć na kolejny dzień, na na egzamin. No i jeśli wybierzesz dwadzieścia procent odpowiedniego materiału, da ci to osiemdziesiąt procent efektów. No, kto by nie chciał osiemdziesiąt procent z egzaminu dostać? A w życiu codziennym no, zazwyczaj to jest kilka kluczowych nawyków, które wpływa na większość twojego sukcesu. Na przykład sen, dieta czy planowanie, które omawialiśmy w poprzednim odcinku. To oznacza, że jeśli czujesz się przytłoczony nadmiarem obowiązków, być może większość z nich jest tak naprawdę do wyrzucenia. Klucz w tym, by zidentyfikować te dwadzieścia procent. To jest trudne, ale razem nam się uda. Zaraz Ci pokażę, jak to zrobić. Po pierwsze, przeanalizuj swój dzień. Zastanów się, no, które, które zadania faktycznie przybliżają Cię do Twojego celu. Jeśli już będziesz wiedział, co właściwie Ty robisz w ciągu dnia, usuń lub ogranicz chociaż to, co nie przynosi Ci efektów. Po co tracić na to czas? Podkręć swoje dwadzieścia procent. Poświę- poświęcaj za- tym zadaniom więcej energii, które przynoszą rzeczywiste rezu- rezultaty. To jest nasz pierwszy krok by, do tego, by pracować mniej, ale osiągać więcej. Lecimy dalej. Jednym z największych błędów, które popełniamy, jest myślenie, że musimy robić wszystko, że my jesteśmy niezastąpieni, że nikt, nikt nas nie zastąpi, że musimy wszystko robić. Prawda jest kompletnie inna, jak się pewnie spodziewasz, czyli im więcej zadań na głowie, tym trudniej się skupić na tym, co naprawdę ważne. Z tego więc powodu klucz do pracowania mniej, ale osiągania więcej jest eliminacja, czyli pozbycie się zadań, które nie dają realnych rezultatów. Praca a zajętość. Czy to ma jakąś różnicę? Bycie zajętym to odpowiadanie na maile przez pół dnia, ciągłe sprawdzanie powiadomień. Przecież to ważne, bo szef napisał. Uczestniczenie w spotkaniach, które nic, nic nie wnoszą. Ale bycie produktywnym to skupienie się na zadaniach, które naprawdę przesuwają cię do przodu. Eliminowanie wszystkiego, co jest niepotrzebne, delegowanie czy automatyzacja. Ale jak skutecznie eliminować zbędne zadania? Po pierwsze, zrób tą listę rzeczy, którą, które robisz na co dzień. Zastanów się, które z nich są warte twojego czasu. Kolejna rzecz. Zastosuj moją autorską zasadę stop.
S jak skróć. Jeśli coś ma być zrobione, to zróbmy to szybciej. Po co tracić na to więcej czasu niż trzeba? T jak trzymaj priorytety. Zróbmy to, co jest najważniejsze, co jest naprawdę ważne. Nie róbmy bezsensownych rzeczy. O jak ogranicz rozprasa- rozpraszacze. Wyłącz powiadomienia, kiedy chcesz pracować jako w deep work. P jak przekaż innym. Zdeleguj zadania, których nie, które nie musisz ty wykonywać. Tutaj jeszcze chciałbym zaznaczyć, że wiele osób jest perfekcjonistami, a jest to największy złodziej czasu. Wielu z nas marnuje godziny, powielając, po, po, poprawiając coś, co jest wystarczająco dobre. Zasada, którą warto zapamiętać, gotowe jest lepsze niż, niż perfekcyjne. Pamiętaj, nie chodzi o to, żeby robić więcej, ale żeby robić właściwe rzeczy. Teraz lecimy do kolejnej części. Teraz już wiemy, że nie musimy robić wszystkiego, że, że powinniśmy to na przykład eliminować. Te zadania, które nie muszą być wykonane. Ale jak wdrożyć to od razu? Jak pracować mniej, by osiągać więcej? Pierwszym, pierwszą wskazówką ode mnie jest time blocking, czyli praca w pełnym skupieniu. Polega to na tym, żeby zamiast skakać między zadaniami, ciągle się rozpra- rozpraszać, ustalić konkretne bloki czasowe na pracę bez przerw. No, dla przykładu może być to dwadzieścia pięć minut pełnego skupienia i pięć minut przerwy, czyli tak zwany, czyli pomidor, a znany lepiej jako pomodoro, czyli pomidor z włoskiego. Pewnie każdy z Was słyszał o tej, o tej technice. Ciekawym pomysłem jest też godzina na najważniejsze zadania. Bez telefonów, social medi- social mediów, innych rozprasza- roz- rozpraszaczy. Czyli to pozwoli nam skupić się bardziej i przez godzinę zrobić dużo więcej zadań niż, niż normalnie byśmy zrobili. Kolejnym sposobem w tej, w tej wskazówce jest ustalenie stałych godzin na konkretne czynności. Na przykład możesz sprawdzać maile tylko o dwunastej i szesnastej, a w pozostałe, w pozostałe godziny tego nie robić.
Metoda batching to jest kolejna wskazówka ode mnie. Ona się wzięła od Batmana, ale to nie jest potwierdzone info. Grupowanie podobnych zadań. Nie przełączaj się co chwilę między różnymi czynnościami, bo marnuje to czas i twoją energię. Zamiast tego zrób, pogrupuj sobie te same zadania, podobne zadania i zrób je wszystkie naraz. Dlatego zamiast odpowiadać na maile cały, przez cały dzień z przerwami, od razu jak przyjdzie jakiś, odpowiedz raz dziennie, na przykład albo dwa, o dwunastej i szesnastej, a potem tego nie rób. Możesz też planować wszystkie spotkania w jednym bloku, by nie wybijały cię z rytmu. Kolejną wskazówką jest zasada jednej rzeczy. Najpierw zrób to, co najważniejsze. Zamiast zastanowić się, co zrobić najpierw, bo może lepiej umyć zęby, a potem zjeść śniadanie, a może odwrotnie. Odpowiedz sobie na jedno pytanie. Które z moich zadań jest najważniejsze i musi być zrobione teraz? To pomoże Ci skupić się na kluczowym zadaniu, zamiast zajmować się drobiazgami. Kolejną wskazówką, kolejnym hintem ode mnie jest automatyzacja i delegowanie. Nie rób tego, co może zrobić inny. Twój czas jest zbyt cenny, by byś wszystko robił samemu. Możesz używać na przykład aplikacji do zarządzania zadaniami i automatyzacji, na przykład Notion czy Trello. Jeśli możesz, może de- de- deleguj swoje zadania innym osobom, na przykład zatrudnij sprzątaczkę albo sprzątacza, który, który, którzy ci, który ci posprząta dom, zamiast robić to samemu. Możesz też zatrudnić A I do na przykład odpisywania na maile firmowe. Podsumow- podsumowujmy sobie tę część. Nie chodzi o to, żeby pracować więcej, ale żeby pracować mądrzej. Wybieraj najważniejsze zadania, ogranicz rozpraszacze i korzystaj z automatyzacji. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że produktywność to nie ilość pracy, ale jakość naszych działań. Jeśli chcesz pracować mniej, ale osiągać więcej, skup się na tym, co jest najważniejsze i wyeliminuj to, co nie przynosi efektów, ale tylko zabiera twój czas. Pamiętaj o tych zasadach, czyli zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia, to jest osiemdziesiąt procent efektów pochodzi z dwudziestu procent zadań, z procent działań. I polega to na tym, że musisz znaleźć te działania i wykonywać, skupić się tylko na tych dwudziestu procentach.
Kolejna zasada to eliminacja zbędnych rzeczy, żeby nie robić wszystkiego, tylko zidentyfikować najważniejsze rzeczy i wykonywać tylko je, pozbywając się niepotrzebne, niepotrzebnych rzeczy. Ostatnie, pracuj mądrze, to nie znaczy więcej. Zastosuj te techniki, które były omawiane, takie jak time blocking, batching czy delegowanie, by działać efektywnie. Na koniec wyzwanie do działania, żebyś mógł od razu sprawdzić i zastosować tą wiedzę z tego odcinka. Zidentyfikuj jedno zadanie, które zabiera Ci najwięcej czasu, a nie przynosi wielkich efektów i pozbądź się go. Skup się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych interesujących treści i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie strategie produktywności działają najlepiej w Twoim życiu? Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!